Siema widzowie.
Cześć widzowie, pamiętajcie, że jesteście super osobą. Jak coś was martwi w życiu, to się nie martwcie tym. Dziękujemy, że tutaj oglądacie nas, idziecie spać sobie. Dobranoc dla tych, co idą spać, podłączcie telefon. Jutro będzie super dzień, jak się obudzicie.
Mogę ogłosić?
Możesz. <laughs> Nagrywamy to drugi raz, kurwa, nie wiem, co ja miałem powtórzyć.
<laughs> Nie, no to już wiesz, o co mi kto chce powiedzieć. Już wiesz, co chciałem powiedzieć. Bo nagrywamy drugi raz, bo mi się zjebał mikrofon.
No wiem, bo Dawid audio nie nagrał. No ile? trzydzieści sekund, kurwa, tylko ten początek.
Dobra, mogę ogłosić?
No możesz.
Widzowie, bo ja nie chciałem tego zlikować.
<laughs>
Nie chciałem tego zlikować przez dwa tygodnie, tak wymyśliliśmy taki pomysł i bałem się, że to zlikuję, ale nie zlikowałem na szczęście. Więc teraz chciałem oficjalnie powiedzieć, bo minął rok daily i daliśmy, daliśmy wam znać, daliśmy wam znać, że będziemy kończyć daily po roku.
No. Minął trzysta sześćdziesiąt pięć odcinków nagraliśmy. Nawet więcej. No.
Ale to nieprawda, bo kontynuujemy je dalej i będzie drugi rok. Nie, no nie będzie, kurwa. Chujowo, to, za, za pierwszym razem fajnie wyszło, teraz nie wyszło ten.
No fajnie, no.
Chuj z tym. Nie będzie daily przez rok.
Trudno. Eee, ale był, był pomysł, to na tym skończyłem właśnie teraz gadać.
Kolejny, robiliśmy trzysta sześćdziesiąt pięć dni ten kanał.
Że był pomysł, żeby zrobić, tylko się nie wyrobię z tym na pewno do tego czasu teraz, ale chciałem, żeby był, leciał dwadzieścia cztery na siedem live.
Powiedz teraz to, no.
Tak jak lecą maratony jakieś, czy radio jest live, żeby leciał i będą nasze filmy w kółko lecieć dwadzieścia cztery na siedem i ktoś będzie chciał się spać, to se klika live, włącza, pisze na czacie dobranoc, ktoś mu odpisuje dobranoc. No to jest do postawienia generalnie, ale muszę to się zagłębić, zobaczyć
No to ten live nie jest problem do postawienia, tak szczerze. Ale jest ten drugi pomysł jeszcze.
i możliwe, że się to pojawi. Gdzieś to ogłosimy, jak się pojawi.
Ten drugi pomysł jeszcze. Powiemy, jaki jest drugi pomysł, czy już mówiliśmy trzydzieści razy?
No mów, bo nie wiem, który jest drugi.
To możesz powiedzieć.
Żeby wrzucać non-stop, daily to samo od początku.
No taki, że to będzie dalej szło, jakby machina dalej ruszy, tylko po prostu będą odcinki stare.
Inne miniaturki, inne tytuły, ale stare odcinki wrzucać.
Stare odcinki, więc będziemy po prostu cofać się w czasie. Jeszcze raz to przeżyjemy.
Można też, można i to, i to robić. Można wrzucać odcinki i live też se może lecieć. To są oddzielne rzeczy i kto będzie chciał, to se włączy odcinek, to se kto będzie chciał, to se włączy live'a.
Tak, tak, tak. Więc jesteście tak naprawdę, jesteście tak naprawdę osobami, które o tym wiedzą, a jak ktoś będzie oglądał ten kanał za dwa miesiące, to nie nawet się nie skapnie, kurwa, że to jest, że to jest stary odcinek.
Zawsze będzie jakieś gadanie nasze. No tak. No tak, chyba że gadamy o jakimś bieżącym wydarzeniu, to powie, co to nie było czasem kurwa rok temu, a ja mi się zbagowało.
Co to się odpierdala?
Coś mi się pojebało.
No bo jestem teraz tylko po prostu ciekaw, czy to będzie dalej ten samo viewsów robiło i będzie dalej żyło, czy po prostu to umrze, bo już ludzie skumają, że to są stare odcinki, ale nie ma chyba osoby, która obejrzała wszystkie.
No to umrze, to umrze sobie, no trudno, zawsze będzie to wrzucane i tyle.
No trudno, no. Projekt zostaje oficjalnie zakończony. Nie udało nam się wbić stu tysięcy,
Projekt tak. Ale może się uda, nadal kanał istnieje i będzie istniał, więc nadal możecie wbijać te subskrypcje i to jest w sumie, nie wiem, czy ten odcinek będzie miał dużo wyświetleń, czy nie, ale może trochę więcej niż zwykły.
ale może się uda.
Więc pamiętajcie, żeby podsyłać nadal ten kanał swoim znajomym, żeby zasubskrybowali, bo zbieramy sto tysięcy subskrypcji na tym kanale, żeby mieć, o, nawet taki przycisk, co wskazuje tu palcem, chcąc nie chcąc, żeby dostać z napisem śpimy.
Jak nie, to kupimy, kurwa, na... nie wiem.
Nie mów sobie takie rzeczy na YouTubie, nikt nie kupujemy wcale.
Nie, nie subskrypcji mi chodziło, przycisk, że kupimy.
Eee, haha.
Z, napis, z napisem śpimy, tylko nie wiem, czy YouTube by to zaakceptował, ale może tak.
Eee, chciałem powiedzieć, że nie jest to powód do smutku.
Po prostu musi być ten przycisk.
Nie jest to powód do smutku, dlatego że po pierwsze, te odcinki dalej będą publikowane, tylko będą stare, my po prostu nie będziemy nagrywać nowych. Kolejna rzecz jest taka, że mamy kanał Jemy i mamy kanał Oglądamy, które cały czas żyją.
No.
Oglądamy żyje kurwa chujowo, ale Jemy jest cały czas publikowane. Arek ma swój kanał, na którym się odpalił ostatnio i nawet możesz powiedzieć, co weszło niedługo, bo to chyba będzie datowo się zbiegać.
No i mamy też swoje kanały. Jutro. Powinno jutro startować, jeżeli, jeżeli się uda dopiąć, to będzie tydzień daily.
No i co to będzie? Ej, kurwa, to jest przejście z, to jest przejście z twojego, z tego kanału na twój kanał.
<laughs> Z tego daily na, na moje daily. Ale tydzień tylko, będzie tydzień daily.
No.
I będzie...
Tydzień Daily Requera.
No, będzie koniec Requera. Już później. Ale to nie, to nie mówię, to nie mówię jeszcze. Ale będzie, a to jutro będzie wyjaśnione na kanale. Jeżeli się uda mi nagrać wszystko, jak się nie uda, to się nie uda. Ale będzie koniec Requera. Też. X D.
To jest leak serio, czy ty żartujesz teraz?
No serio, serio. Nie, serio. <laughs> Coś ci mogę powiedzieć, o co chodzi na tym.
<laughs> Dobra. No.
Po, po tym, a teraz nie chcę likować jeszcze.
Dobrze. E, a dalsza rzecz.
A też będzie wiadomo jutro. A ty też masz swój kanał nowy.
A ja mam też swój kanał. Założyłem kanał, nie wiem, czy on dalej żyje, czy on nie żyje.
Nowy.
Na daną chwilę, kiedy nagrywamy, żyje. E, ma jeden dzień.
No ale to za tydzień, ten film leci za cztery dni, co nagrywamy teraz. To...
No, mój kanał to są spoilery internetu, ja sobie to robię, mam też swój kanał Yahoo, więc jakby też tam żyję, ale tam jestem trochę rzadziej. Nie żegnamy się, bo się będziemy widywać jeszcze wiele razy.
Będziemy. A może nam wpadnie kiedyś jakiś pomysł i też założymy inny kanał.
Jest w planach dużo kanałów, które możemy założyć, ale póki co chyba...
No właśnie. Jak nam się będzie chciało, to sobie założymy. Jak się nie będzie chciało, to sobie nie za- założymy.
Póki co nie ma przepustowości chyba, tak? Tak mi się wydaje, tak tutaj wnioskuję, wiesz, że tak przepustowości brakuje, żeby to zrobić.
No. No trzeba zmieniać, tak? Trzeba, kurwa, robimy se tutaj, później teraz se porobimy swoje kanały na przykład i te jemy oglądamy, później może też jakieś, znowu jakiś założymy.
Może nam się coś odpierdoli, zatęsknimy za podcastem, no kurwa nie wiadomo.
Trzeba zmieniać w życiu coś, trzeba zmieniać w życiu i próbować rzeczy nowych, no.
No.
Różnych.
Także dziękuję wam ślicznie za trzysta sześćdziesiąt pięć dni.
Dziękujemy. Jeżeli są osoby, które to oglądały wszystko, to współczujemy. <laughs>
Współczuję też.
Ale dziękujemy również.
Tak jak powiedziałem, <coughs> możecie sobie zrobić na Discordzie mita, takiego pożegnalnego.
A no, założyłeś Discorda jakiegoś, no.
Założyłem wam Discorda, sobie możecie wbić, powiedzieć tak.
To będzie link.
Kurwa, ale chuje wyłączyli kanał.
No. A to taki kanał tylko dla śpimy, to nie będzie, znaczy Discord, to tam chyba nic nie będzie na tym Discordzie.
No. To na chwilę on zginie za chwilę.
No pewnie tak. Jak ktoś chce, to sobie może napisać tam dobranoc i tak dalej.
I tak dalej.
No.
No cóż.
Co, widzimy się na kanałach naszych innych.
Jutro, jutro wyjaśnimy, o co chodzi w kanale Śpimy.
<laughs> Jutro się wszystkiego dowiecie. To jest projekt, projekt Pasuta, kurwa.
<laughs> Projekt.
Projekt Oj Wojtka.
Oj Wojtek. Pozdro od Oj Wojtka. The Crew is coś tam. Ten. Dobra, siema.
Co, kończymy ten odcinek?
To jest oficjalne...
Tak tylko tyle?
To jest... Ej!
Czekaj, bo nie ma ośmiu minut. Dogadamy do ośmiu minut, czy nie?
A to potrzebne jest?
Nie jest w sumie wyjebane. W sumie w to.
Nie jest potrzebne. Dobra, to ja chciałem oficjalnie powiedzieć tak już...
Wyjebane.
To jest takie ostatnie, a zarazem duże, takie szczere dobranoc.
Dobranoc. <laughs>